Kurczę, no dalej nie mogę uwierzyć, że teraz to ty rządzisz w Scarface.
No cóż, jedzą mi z ręki.
No, nawet Magda?
No na nią potrzebuję jeszcze trochę czasu, bo z nią jest trochę gorzej.
Dalej nie wiem, jak ty to robisz, a znamy się już tyle czasu.
Stara, boją się mnie.
To się akurat nie dziwię, sama się ciebie trochę boję.
<laughs> Nie no, jeszcze nie musisz, więc spoko.
Okej, dobra, ja lecę na shopping i wpadnę potem zobaczyć, jak ich owinęłaś wokół palca.
Koniecznie. Dobra, nara.
Pa.
No, jaki komitet powitalny. Witajcie, moje poddane.
Słabe te twoje żarty, już męcząca jesteś.
Zmęczyłaś się? Ojej. Kaja, zrób mi kawę, pod warunkiem, że kible są czyste.
A, nie jestem twoją służącą, głupia.
To może damom dworu lepiej? I bez takich odzywek, bo to nie ja tutaj jestem głupia.
Dobra, a możemy się na przykład nie obrażać nawzajem?
E, ona zaczęła?
No to bo ty nazwałaś ją służącą?
Bo nią jest. Wszystkie nimi jesteście i co?
Dobra, posłuchaj mnie. To mnie Sara wyznaczyła, żebym tutaj rządziła, okej?
Mm, już się boję.
Ej, wiesz co, o kiblu to ja akurat zadbałam, chodź, to ci pokażę.
Dzięki, wierzę ci na słowo.
No, ale chodź zobaczyć sama na własne oczy, mam niespodziankę, nie bój się.
Wiesz coś o tym?
Nie. Chodź.
Proszę tutaj, zobacz, jak wszystko mam umywaleczki mleczkiem, elegancko. Tutaj wiesz, lusterko też, no po prostu się błyszczy. Masz telefon, żeby zrobić zdjęcia?
Na barze w torebce.
Ym, no aha, przede wszystkim tutaj, pamiętasz, co tutaj się działo?
Nie.
Patrz, co zrobiłam.
Hej! Doris! Co ty robisz?
Moja kochana droga królowo rewolucja.
Ale ty jesteś zabawna!
To jest twoje nowe królestwo i twój nowy porcelanowy tron.
Doris, otwórz te drzwi!
Co jest grane?
Przymontowałam zamek na drugą stronę.
To nie jest dobry pomysł.
Pożałujecie tego, zobaczycie!
O, strasznie się boimy. To co, kawka?
Otwórz te drzwi, Doris!
<laughs>
No i co ty narobiłaś?
No co on zasłużyła?
Przecież jak ona wyjdzie, tam pourywa głowę i zje na surowo. Weź ty, weź ty się powiedz.
Ja tylko przypominam, że jak zamknęłyśmy gówniarza na Felicjanek w pokoju Leny, to nie skończyło się to dobrze.
Bo takie coś nie może się skończyć dobrze.
Ale Domi zasłużyła. Stara akcja z tym porcelanowym tronem mistrzostw.
No ja wiedziałam, że ci się spodoba, a ten zamek to tymi ręcami przekręcałam sama.
No nieźle, <laughs> nieźle.
Dobrze, a jak długo masz tam zamiar ją trzymać?
A co, sikać jej się zachce?
No nie, ale jak zgłodnieje albo będzie się chciała czegoś napić?
No to jej podłożymy jedzenie pod drzwi.
Albo z góry.
Tak, niech tam siedzi i myśli.
No dobrze, no ale przecież będziemy ją kiedyś musiały wypuścić, tak? No i co wtedy? Przecież jak ona wyjdzie, to nas zamorduje.
A, a może wyjdzie i spokornieje?
No, niech tam siedzi, przemyślenia, refleksja. Obiecuję ci, że wyjdzie nowa, wspaniała Domi.
A jak wyjdzie nowa, jeszcze gorsza Domi?
Daj spokój.